Siemano bambano widzowie, no dzisiaj już jest po dwunastej w nocy. Dzisiaj nagrywam dietę Ronaldo i zobaczycie, jak wygląda dieta Ronaldo. Pewnie dużo ludzi jest fanem Ronaldo, a więc my dzisiaj sobie, no dzisiaj zrobimy sobie dzień Ronaldo. Pamiętajcie o łapeczce do góry i subskrypcji tam na dole. No i będę po prostu pokazywał, jakie jem posiłki. Um, Um, kalorii Cristiano Ronaldo i tak trzy tysiące osiemset. Zobaczymy, czy tyle zjem. No i zobaczymy. Więc nie powiem wam, jakie to będą posiłki, wy będziecie się dowiadywać, jak będziecie oglądać ten film do końca. A więc co, my się widzimy już, no, rano, no. To widzimy się rano, yo. No widzowie, właśnie z rano i jemy pierwsze śniadanie, znaczy się najemy śniadanie, bułeczkę z tuńczykiem. No, przypominam, że to jest dieta Ronaldo, w sumie każdy wie, w sumie dla mnie to była cała reszta dla jedną sekundę. No i co, no tak się prezentuje śniadanie Cristiano Ronaldo. W śniadaniu jedynie, w jednym posiłku jedynie coś zmienił właśnie w śniadaniu, że Ronaldo je bułkę z tuńczykiem i awokado, ale ja awokado nie cierpię i sobie po prostu wziąłem bułkę z tuńczykiem. No i co, my się, nie wiem, sprawdźmy test smaku. Mm. Dobra, dobra, polecam. Nic, no i my się będziemy widzieć, jak albo jak będzie nowy posiłek, albo jak to zjem. Widzowie, właśnie już zjadłem, już nie ma bułeczki z tuńczykiem. No i co? No i no i zjadłem to za chwilę, no nie wiem, czy tak za chwilę, no ale za chwilę sobie, można powiedzieć, że za chwilę um, zjem sobie, um, jak to się nazywa? Um, no drugie śniadanie, no tak można powiedzieć, bo jest sześć posiłków, no więc no, no i jak? Bułka z tuńczykiem, śniadanie dobre, polecam. No i co, no i my się widzimy już w następnych po- Aha, i za chwilę też um, Ronaldo robi też trening, a więc ja sobie zrobię trening po pierwszym posiłku, trening po trzecim posiłku i drzemka trzydziestominutowa po drugim posiłku, bo Ronaldo robi chyba trzy godziny drzemki. Dobra, no to widzowie, my się widzimy już w no, następnych mm, daniach, no, a więc ją.
No i mamy kolejny posiłek. Jest ogólnie godzina dziesiąta czterdzieści siedem, a ja to zaczynam o jakiejś dziewiątej, a więc już drugi posiłek, miałem tak w półtorej godziny już dwa posiłki będę jeść. I wam go pokażę. Mamy jabłko. Trening sobie oczywiście zrobiłem. No i no to jabłko to sobie... No jabłko jak jabłko. Tutaj mamy ryż, bułkę z jajecznicą, ogórki i mamy ketchup. No, no więc no co. Dieta Ronaldo. Mm, sprawdźmy test smakowy. Jajecznicę. O kurde. Jajecznica się przykleiła do bułki. No, tak się prezentuje. Jemy. Mhm. Dobra. Dobra, no to my się widzimy, jak już zjem. Widzowie, mamy kolejny już trzeci posiłek. No jak? No i no na razie czuję się tak, tak, że nie, nie jestem przejedzony, a jestem tak najedzony, nie? I teraz wam pokażę kolejny posiłek, to jest to trochę, sorry za te dzięki. To mamy pierś z kurczaka i ogórkami. I to wszystko. No i co? Test smaku. Mhm. Najlepsze z tych dań. Dobra, widzowie, my się widzimy. Mm. A, jeszcze wam powiem, co piję. Mm. Tego przeżyję. Piję tak, już dzisiaj piję, wypiłem już dzisiaj dwie szklanki wody i jedną szklankę herbaty i tutaj mam drugą, a więc no. No będę pił ogólnie tylko wodę i herbatę. Oczywiście herbata jest gorzka. No i co? No i my się widzimy albo jak to zjem, albo jak będzie kolejny posiłek, a więc yo! Widzowie, właśnie zjadłem kolejny yy, no posiłek, kolejny posiłek zjadłem i no ogólnie no już czuję, że tak, że już tak jednak to jest już dla mnie jednak troszkę za dużo, ale myślę, że już zostało mało. Takie, że jeszcze zjem te dwa, dwa posiłki, ale już, już nie będzie to tak z wielkim apetytem jak te pierwsze trzy. Na razie ten trzeci był najlepszy. No, a więc za chwilę będzie czwarty, piąty.
I co? No i tyle będzie z tego filmu. Na razie on jest krótki, chyba będzie tak na dwanaście minut. No co widzowie, no to my się już chyba widzimy przy następnym posiłku. Yo! Widzowie, mamy kolejne danie. No, bardzo, chyba największe do tej pory i będzie to największe danie, jakie chyba je Cristiano Ronaldo. Więc mamy tutaj ku-, ym, oczywiście pierś z kurczaczka, ziemniaki, ym, no tak naprawdę Ronaldo je bataty, ale batatów nie kupiłem. Ym, no i jeszcze dodałem po prostu mizerię, nie? A więc Ronaldo nie je mizerii, no ale no po prostu no sobie dodałem, bo nie lubię po prostu takich samych ziemniaków. No więc lubię ziemniaki z mizerią, a bataty powinny być, a nie ziemniaki, no ale batatów nie kupiłem. No dobra widzowie, no to co? No my się widzimy, jak już to zjem. Yo! I widzowie, nadszedł ten czas, ostatni posiłek. Jestem bardzo, bardzo głodny. Teraz jest ogólnie, zaczynam ten film o dziewiątej, a jest godzina dziewiętnasta dziewięć, no więc no ostatni posiłek, duża porcja ryżu, bo widzowie, po prostu tak głodny jestem. I mamy trzy ogórki, a znaczy się, no dwa ogórki. No i co, no i jeszcze do tego jest oczywiście ketchup, oj przepraszam. No i tak, no, jak mogę podsumować ten dzień? Czuję się ogólnie dobrze, nie, ogólnie dzisiaj jest tak ciepło. No, em, jakbyście się pytali, co dzisiaj piłem, piłem dzisiaj jedną szklankę soku jabłkowego. Ym, wypiłem dwie szklanki wody i również wypiłem mm, trzy szklanki herbaty, bo teraz piję trzecią, ale tą trzecią już wypiję i d-, już dzisiaj do końca dnia nic nie będę jadł. A pić to będę jeszcze herbatę pewnie i wodę. No i co? No i widzowie, my się jeszcze widzimy po, po zjedzeniu tej porcji dużej, dużo ryżu to jest. No, no my się widzimy jeszcze po podsumowaniu, ile zjadłem, ile spaliłem. No dobra, więc my się widzimy, jak już to zjem. Widzowie, właśnie zjadłem już te danie i no ogólnie, no ciekawie, fajnie. Największy chyba posiłek, ale to ym, dlatego pewnie ten, ten naj, największy posiłek to chyba był ten trzeci, ale ten był jednak największy, bo jednak mi się tak bardzo chciało jeść, że tyle ryżu poprosiłem, a więc to, dlatego, a tak naprawdę trzeci posiłek jest, mi się wydaje, największy, czy czwarty, nie pamiętam, ale Jestem najedzony i ym, zgrubłem o jakieś trzy kilo. No, no a więc dwa trzy kilo zgrubłem. Przy, przytyłem może. O tak, przytyłem. Nie wiem, jak to nazwać, po prostu zgrubłem, przytyłem. No, ogólnie jak mm, co piłem, właśnie teraz wypiłem elektrolita, bo ten, ten, ten jest dzisiaj bardzo, bardzo gorąco. Em, Wypiłem szklankę soku jabłkowego naturalnego, em, dwie szklanki wody, trzy herbaty. A no i dzisiaj to będzie na tyle z jedzenia. Jakbyście chcieli jedzenie jak Shaquille O'Neal, nie no, żartuję, ale em, jakbyście chcieli, em, żebym zrobił teraz dietę Szymona Marciniaka, to jak, jak em, w... Hmm, pomyślmy. W cztery tygodnie, w pięć tygodni jak wbijecie piętnaście łapek w górę, lecimy z dietą Szymona Marciniaka. Em, jeszcze co, zrobię za jakieś dwa dni może em, ten. Zrobię też jem wszystko w tortilli, czyli wszystko, dosłownie. Wszystko, wszystko. Co widzowie? No, ogólnie teraz jestem najedzony. I co? I my się chyba już będziemy widzieć w następnych filmach. Czy coś jeszcze chciałbym powiedzieć? Chyba nie, a więc widzowie, widzimy się w następnych filmach. Yo!